Trzech prelegentów, panią doktor nauk medycznych i nauk o zdrowiu Ewę Ślizień-Kuczapską, doktora Krzysztofa Walczaka i panią Monikę Dowejko. Pani doktor Ewy Ślizień-Kuczapskiej nie trzeba przedstawiać, jest to żelazna dama polskiego N P R-u, od wielu, wielu lat poświęcona tematami, budująca, budująca to środowisko. No i w tym momencie cały czas przewodnicząca, prezes zarządu Polskiego Stowarzyszenia Nauczycieli N P R, które jest największą organizacją tego typu w Polsce, zajmującą się tym.
Myślę, Radku, że, że zacząłeś od tego, że jestem żelazna, bo pracuję na żelaznej, no więc... <laughs>
Też, też, też. Natomiast będzie to trójgłos i bardzo proszę o dyscyplinę, bo bardzo trudno jest powiedzieć piętnastominutowy wykład w trzy osoby, żeby jeszcze każdy mógł coś, cokolwiek powiedzieć. Będzie jeszcze doktor habilitowany nauk technicznych Krzysztof Walczak, również ze stowarzyszenia, ale jest to również profesor Politechniki Poznańskiej, pracownik naukowo-dydaktyczny i pani doktor, pani doktor Monika Dowejko, która jest doktorem w zakresie embriologii reprodukcyjnej z Uniwersytetu Westminsterskiego, również członek stowarzyszenia. Oddaję głos, już nie przedłużam.
Witamy Państwa. Będzie trzeba chyba już jest, prawda, bezprzewodowo. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jeszcze raz naprawdę bardzo cieszymy się, że możemy z Wami dzielić ten nasz wspólny jubileusz. I myślę, że od razu przejdziemy do naszego drogiego profesora Fijałkowskiego, bo tak naprawdę myślę, że jest to oczywiste dla nas wszystkich i cieszę się, że też tutaj właśnie gościmy panią profesor Kornas-Biela, która razem z profesorem Troszyńskim, zresztą autor, Trosz, Fijałkowskim, autorkę wspaniałej książce, książki Droga do Prawdy, jest matką, a można by powiedzieć profesor Fijałkowski całego, całego, całej filozofii nurtu ekologii prokreacji, ekologii łona, przygotowania do rodzicielstwa, więc jesteśmy szczególnie też wdzięczni za Twoją obecność, Doroto, wśród nas.
Część, część z Państwa jest rzeczywiście na wydaniu albo bardzo młodych, więc nie wyobrażacie sobie, że no była właśnie taka osoba. Nie będę o nim opowiadać, natomiast no niewątpliwie to, co się wydarzyło w związku nie tylko z naszą, z naszym stowarzyszeniem, ale innymi, które powstawały jak grzyby po deszczu, to właśnie wynika z działalności i tego, co stworzył profesor Fijałkowski. Ale również nie byliśmy sami. Tutaj Państwo na zdjęciach macie tych, którzy no, są szczególnie bliscy naszemu sercu. Profesor Zbigniew Szymański, autor i współautor pierwszego naszego podręcznika, ale też czerpiemy oczywiście zarówno ze Stanisławy Leszczyńskiej, jak i z doktor Kramarek, która jest autorką i twórczynią metody polskiej. Nasze początki stowarzyszenia to jest rok osiemdziesiąty dziewiąty, kiedy naprawdę się już ukonstytuowaliśmy w Polsce, ale nim do tego doszło, to tak naprawdę te, to źródło rozpoczęło się dzięki koleżeńskiej współpracy. Koleżeńskiej współpracy e, doktor Hanny Goszczyńskiej, tej, która tu się śmieje z doktorem Kelly w samym środku, e, i doktor Aliny Lichtarowicz, która znajdowała się w tym czasie na emigracji w Londynie, i to ich przyjaźń i rozmowy z nich to właściwie wyniknęło poprzez między innymi księdza Kurka rozpoczęcie takich spotkań, a potem kursów dla lekarzy i położnych z Instytutu Matki i Dziecka. Na taki, taki to był początek tego, co ostatecznie Państwo teraz tutaj widzicie, czyli rozpoczęły się szkolenia. Tutaj widać jedno z pierwszych takich certyfikatów wydawanych jeszcze przez naszą macierzystą właśnie organizację angielską, a poniżej macie Państwo taki specyficzny, specjalny certyfikat, który już został nadany, kiedy no, byliśmy gotowi do tego, żebyśmy stworzyli no, takie gniazdo w Polsce właśnie tej metody objawowo-termicznej podwójnego sprawdzenia. I te nasze początki rozpoczęły się dzięki kursom w Żdżarach. Tam obecna była twórczyni metody doktor Anna Flynn, o której więcej będziemy jeszcze jutro opowiadać podczas naszych obrad. Dzięki pani Monice Dowejko, która zaraz troszkę jeszcze powie na ten temat. Tak czy inaczej naszą pierwszą siedzibą była siedziba na Wiejskiej, i, a pierwszym sekretarzem naszego stowarzyszenia jest żyjąca wciąż Maryla Kinle.
Dziękuję bardzo, witam. Ja chciałam tylko jeszcze dodać, że nasza założycielka, doktor Anna Flynn, pomogła właśnie założyć stowarzyszenie w Polsce, ale także pomogła założyć te stowarzyszenia w innych krajach. Głównie w Europie, ale także i w Afryce, i w Azji. Tam jeździła i także czasami z pomocą naszej doktor Aliny Lichtarowicz, obydwie z Wynn Worthington zakładały te stowarzyszenia, pomagały w tych pierwszych krokach. Tutaj po lewej stronie widać nasze stowarzyszenie angielskie, bo ja reprezentuję akurat Stowarzyszenie Nauczycieli w Anglii. Jest nas niedużo. Takich aktywnych członków, którzy są w zarządzie, jest około dziesięciu. Każdy ma swoje zadanie. Wszystkie staramy się inspirować nowe pokolenie nauczycieli N P R. A takim właśnie naszym głównym zadaniem od dwa tysiące trzynastego roku, dzięki pracy doktor Olive Duddy, która jest po prawej stronie w czerwonym sweterku, jest prowadzenie kursów online, zdalnie. Ona bardzo chciała odpowiedzieć na potrzeby tego nowego pokolenia. Wszystko dzieje się w sieci. I założyła właśnie, stworzyła taki kurs online. Ten kurs odbywa się dwa razy do roku. Cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, no ze względu na język, bo jest po angielsku. I te kursy dochodzą bardzo daleko. Mamy studentów z Kanady bardzo często, ze Stanów Zjednoczonych, z Afryki, bardzo dużo z Australii, ale także z Azji. I mam nadzieję, że też z czasem dołączę do stowarzyszenia w Polsce i będziemy mogli razem współpracować. Dziękuję.
Nasze działania generalnie koncentrują się na właśnie szkoleniu certyfikowanych, bardzo dobrze przygotowanych nauczycieli i instruktorów. Chcemy też no, stworzyć zawód tak naprawdę edukatora, promotora i można powiedzieć profilaktyka w, profilaktyka w zakre-, profilaktyka w zakresie wykrywania czy wsparcia w detekcji ewentualnie u potencjalnych naszych pacjentek tych, którzy mogą się borykać z zaburzeniami zdrowia prokreacyjnego. I próbujemy tą naszą działalność prowadzić poprzez jakby takie trzy płaszczyzny, poprzez budowanie świadomości zdrowotnej, poprzez poradnictwo rodzinne i właśnie poprzez współpracę między innymi z lekarzami, aby pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują, szczególnie w zakresie starania się o potomstwo. Legitymizacją tego, co robimy, są różnego rodzaju rekomendacje i certyfikaty, które udają, udaje, udało nam się w tym czasie uzyskać. E, oczywiście są to lata, w związku z tym tutaj widzicie Państwo e, kolejne etapy naszej działalności e, w zakresie między innymi przygotowywania materiałów edukacyjnych, e, dydaktycznych.
Teraz ich odsłona jest w zupełnie nowej szacie. Pracujemy, o czym możecie Państwo też przeczytać w naszej broszurze, obecnie nad nowym, mam nadzieję w jakimś sensie rewolucyjnym podręczniku w Polsce w zakresie właśnie zdrowia prokreacyjnego i rozpoznawania płodności. I mam nadzieję, że ta edycja nastąpi w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Krzysztof Walczak, jeszcze raz się przedstawię. Kontynuuję wątek tego, czym się zajmujemy. Pani doktor wspomniała, że prowadzimy kursy dla instruktorów, dla nauczycieli i rzeczywiście mamy już dosyć bogatą bazę tych nauczycieli. trzy tysiące dziewięćset, pewnie ponad nauczycieli przeszkolonych, dwieście osiemdziesiąt instruktorów. To jest baza, z którymi Państwo możecie współpracować. Mówię teraz do lekarzy, bo jest to naprawdę dobrze przygotowana, wyszkolona baza współpracowników w tym, w tej, w tym, w tej materii. Prowadzimy także kursy online, one zaczęły się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, powoli nabierają rozpędu. W tej chwili około sto trzydzieści kursów przeszło i to są rzeczywiście specjalistyczne kursy, ale indywidualne. Nie wiem, jak to jest w przypadku waszych kursów, tam jest grupowe, tutaj prowadzimy indywidualnie, to znaczy to jest praca z konkretną osobą, z jej podejściem, z jej problemami, dlatego jest to pogrupowane w różne tematyczne działy. Jest tradycyjny, podstawowy kurs po porodzie, premenopauzie i teraz nowość dla pacjentek, czyli dla osób, które borykają się z trudnościami. Także tutaj do tego dołączamy oczywiście pakiet naszych bardzo dobrych materiałów, tam nie wiem, czy Państwu nie umknęło, osiemdziesiąt pięć tysięcy sprzedanych egzemplarzy od dwa tysiące szesnastego roku. Taka jest nasza baza, to jest kilkadziesiąt ton, bo przeliczałem to na wagę kiedyś. Także jest, te materiały są naprawdę bardzo dobre i no, możecie się Państwo zresztą z nimi zapoznać na naszym stoisku tutaj. Oprócz tego też od niedawna, bo to dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, właściwie to jest pokłosie pewnej, pewnego projektu, poradnia online też dla osób, które mają pewne trudności, mogą się umówić na spotkanie online i też jak widać tych, jeszcze tych porad nie było dużo, tu pięćdziesiąt siedem sztuk, ale też się rozkręcamy. Obecna tutaj Dorota Hołbecka jest koordynatorem, więc jakby ktoś chciał informacje pozyskać z pierwszej ręki, to proszę się też zwracać do niej. Współpracujemy oczywiście z wieloma organizacjami. Tutaj wszyscy są pewnie obecni na sali. Jesteśmy z tego bardzo dumni, że tworzymy pewne środowisko, które jest no, bardzo charakterystycznym środowiskiem, bardzo zgranym i które ma ogromny potencjał, żeby współpracować i tworzyć coś naprawdę dobrego.
Stąd tak naprawdę wspólny cel, który nam przyświeca, czyli zwiększenie świadomości zdrowotnej społeczeństwa, szczególnie w tym obszarze prokreacji, pokazanie też wartości i potencjału metod naturalnych, które są nie tylko dobre dla małżeństw, ale też świetne z punktu widzenia diagnostycznego. Także to jest taki wątek, który ostatnio bardzo nam leży na sercu i bardzo chcielibyśmy z Państwem w tej, w tym obszarze współpracować. No i jakby pewne, pewne takie pierwiastki z tej, tej współpracy to są właśnie tego typu materiały wydawane wspólnie. Może tutaj widzę, że Ewa się rwie. To.
Nie chcemy po prostu powiedzieć, że na świecie pojawiają się różne postery, które e, mówią o różnych zagrożeniach. I jeden z takich posterów, myślę, że właśnie w szczególności my, jako promotorzy zdrowia, w tym zdrowia prokreacyjnego, pamiętamy zawsze, że płodność to jest jednak integralna część całości, e, staramy się właśnie promować. Macie Państwo to w broszurze. Wydaje się, że te informacje o tym e, są bardzo oczywiste. Z drugiej strony w badaniach będzie o tym mowa. Wielu młodych ludzi całkowicie nie uświadamia sobie, że płodność jest jednak bardzo ograniczona, a z racji ogromnej reklamy i marketingu e, technik wspomaganego rozrodu mają totalne przekonanie, że zdążą. Zdążą z tą najważniejszą karierą, e, karierą rodzicielską. E, I między innymi właśnie ta sesja plakatowa, e, no jakby pewnego rodzaju upowszechniania tych informacji, jak należy się troszczyć o zdrowie, bardzo podstawowe informacje z wykorzystaniem tego ogromnego potencjału, który Państwo widzicie. I oczywiście my jesteśmy tylko jedną z, bo tutaj razem z nami są nasi partnerzy, inne organizacje, które też się zajmują edukacją. Mamy ogromny potencjał niewykorzystany, nasi nauczyciele nie są zawodowo jakby, w związku z tym nie mają możliwości jakby takiej pełnej realizacji swojej, swoich umiejętności. No a wydaje się, że naprawdę mamy bardzo, bardzo dużo do zrobienia.
Także Ewo, nie uciekaj, bo chyba jeszcze ostatni slajd nam został, bardzo ważny. Z tego miejsca i z okazji jubileuszu chcielibyśmy wszystkim Państwu bardzo serdecznie podziękować za, jak to ładnie ujęto, wspólny wysiłek tworzenia środowiska za życie. Także
Bo tylko życie ma przyszłość i to jest, myślę, że takie dla nas wszystkich bardzo istotne. Bardzo dziękujemy.